Dobra, już.
Cześć, witajcie z terrorist kropka pl i dzisiaj nagrywamy yy, Standoffa dwójkę, tylko że wyścig zbrojen.
On się tak wita.
Nikt nie podaje w komentarzach i wiem czemu, bo ja nie wiem, no, nie wiem jak włączyć komentarze, jestem głupi, tak, wiem.
Kurde. No nie. No, napiszcie mu. Ej, wpadajcie do właśnie kropka p l i
Napiszcie mi, jak też włączyć komentarze. No <laughs> właśnie, jak macie mi napisać, jak nie ma komentarzy.
Pierwszym filmikiem jego napiszcie.
Tak, to pierwszym filmikiem.
No, a u mnie są ciągle. Albo u mnie napiszcie na filmika, bo u mnie są ciągle.
Mhm. Lajkujcie, żeby było więcej takich fajnych filmików.
Dobra, ja już tak przywitałem, więc lecimy. To jest noob, to ja chwilowo nubczę.
Dobra. No, Nikodem dzisiaj ze mną wygrał tryb turniejowy dziesięć, siedem do dziesięciu i wygrał.
No, wygrałem z nim. No.
Więc to dzisiaj gratuluję.
Raz wygrałem z nim.
No jako, jed, jako jedyny w teamie ze mną. No, no, serio.
Serio? Serio, serio?
Tak. No, więc lecimy.
A tak naprawdę D? No kurde.
Ile ty masz chyba?
Ja nie wiem być. Ja jestem czerwony?
Ja byłem u ciebie raz.
Mam dziewięć H P.
Mm.
Dobra, więc lecimy dalej. Ładny skin, jak to już wiecie. Mam nadzieję, że ładny.
Nagle takie wszyscy piszą brzydki, brzydki.
To ich zdenerwuje.
O, to jest ładne, to mi się bardzo podoba.
Co tam miałeś? Ja?
Dobra. Skanowanko zaliczone. Elegancko.
Ile ma H P? Ile ty masz H P?
Ani razu nie trafiłeś.
Masz dwadzieścia siedem. dwadzieścia jeden przegrałem. Co za dobry strzel.
No ja z P dziesięć się nauczyłem dzięki tego skina, bo teraz dużo gram. Teraz dużo gram i się poduczyłem dobrze.
A, to będzie lepiej. Dobra. No kurde. trzydzieści dziewięć H P mi zabrał. Aha, X D. Ej, czemu?
Ale no, o co się obiłem trochę? Ale tam.
No.
<laughs> Już podam.
Ale mnie walnął. No.
Jedno H P miałem.
Jest, dobra. Teraz idziemy chyba na ciebie z noża.
<laughs>
Bo mam za dużo do tego.
O nie, dobra.
Dobra, i teraz, teraz możesz zyskać to. Teraz możesz dużo sobie tam zrobić, więc...
O nie.
<laughs> Dobra, więc jak widzicie,
No, niestety.
jak widzicie w ogóle jest właśnie arena, moja ulubiona mapa.
Ja nie lubię.
Moja ulubiona.
A już to nie widziałem.
Mam A K, ale zajął mnie.
Dobra. Cieszę się, że nie z noża.
Mógłbyś mnie znowu w sumie zabić, bo i tak bym miał five finish.
Kurde, widział mnie.
Ojej. No nie, ja się boję, że właśnie mnie zabije z noża.
Kurde, sam mnie zabił.
<laughs>
No i teraz musi się jeszcze raz zabić. No. Dobra, teraz to może mnie pozabijać, żeby mnie za chwilę.
Ale to chyba nie powinno być, nie?
Nie, jeszcze nie.
A właśnie, nie mam W P, ajajaj.
Specjalnie.
No nie, nie, nie dawaj się tak.
Widzicie mnie, tak? Widzieliście, mi się zlagowało? Ej, masakra.
Mnie też chyba się
Aha. Dobra. On, ej, dobra, jeszcze raz mnie zabił. Z noża. Dawaj, lewo. Z noża. O, dawaj, jeszcze raz, dawaj, dawaj. Dawaj. Nie. Jeszcze raz, dawaj, dawaj, bo jest czerwony.
No i z tego.
A ja od razu poziom. Nie po milion nie razy. No i dziękuję, jest czerwony.
No i tak mnie zabije.
Mhm.
<laughs> Też mam. No, a czekajcie, bo ja ściszę trochę tego telefonu.
Dobra, to będzie teraz dobry odcinek. Chyba. A jest dziewięć do zera. Ja ty kurde jesteś. A, tutaj jesteś, lamusie. Sobie ku.
<laughs> Dobra, ja ogólnie mam ściszony.
Ej, akurat ładowałem. Jakby był pistolecik, to by go rozwaliłem. Eee, mm.
Mhm, ciekawie widzę.
Ty mnie celujesz.
No celuję teraz. Tak celuję jeszcze, celuję jeszcze. Z tej broni tak często robię w sumie. Czerwony byłem, kurczę.
No. No kurde.
<laughs>
A ja mam teraz piękne snajpery.
Ja nie.
No. No i przegrałem to. Bo ja, czy on ma teraz M... Jeśli on będzie... O kurde, przegrałem. On ma pistolecik. On z pistolecik jest bardzo dobry.
No, to no zależy, nie? Jak na daleko to nie będę za dobry, na blisko spoko. Aha, dobra.
Oż kurde.
Ale dostał banię, dostał raz banię.
Też dostałeś. Aha. Aha, ma Glocka, dobra.
No, gloczek taki standard ładny. Ładny jest bardzo.
Też go mam. O ty, o ty.
Jestem u ciebie czerwony?
Nie.
Aha, no to dobrze.
No i teraz muszę się zabić z noża. Dużo killi. No kurde! No to standard. Jak ja chcę go zabić, to on mnie zabije.
Teraz już się nie da zabić noża. Chyba że na końcu to <laughs> właśnie ten najgorszy. O, o.
No, a je, dobra, i to ja sobie może pod koniec. Ja mogę teraz zginąć. Dobra, ej, no dawaj.
No ale nie, no bo... No nie, no tak to...
Ile ty masz O P?
czterdzieści sześć.
Masakra. Gdzie on jest ten lamus? Ten słabiak, który nie ma nawet noża.
No to też nie.
Mam.
No też mam nóż.
Patrz, mam.
Też mam nóż, no ładny.
Widzicie?
Ładny, no.
Pokazuję na odcinku. Ale taki idealny. Uuu.
Zrobiony sobie z mojego własnego kowala. <laughs>
Ale śmieszne, naprawdę?
No.
<laughs> Ej, dobra, to, są, to było dobre. Przez to, że się zapatrzyłem gdzieś indziej, to nie widziałem to wideo.
Tata, zapatrzałeś się. No. <laughs> Tak, niech to zostanie, zapatrzałeś się tak. <laughs> O, o, ej, już ledwo co cię
<laughs> Co mnie, co mnie?
trafił.
Bania będzie. O nie, nie ma bani.
A wyrwał dwa razy. To sobie nie... O, to było dobre.
O kurde.
Będzie spróbować do zera może, co?
Masz digla.
Aha, dobra, fajnie. Ale wyrwał szlewa raz. Chyba dwa nawet, nie wiem.
Za chwilę się znowu rozwalam.
Tylko jeszcze raz cię rozwalę i cię z noża. A może już z noża.
<laughs> Nie lepsza.
Dobra, połowę H P ma. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Mm, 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 mm. E, ep, ep, ep. <laughs> Nie.
No nie ledwo.
No teraz się zabijamy z noża.
Kurde, się ty... Jest!
No nie, wygrał!
Jest!
Dobra, więc widzimy się w kolejnym odcinku, który może jeszcze dzisiaj padnie.
Jest! A nie, tylko pokaż skiny, pokaż skiny! No, jak Nikodem pokazuje skiny, to ja też pokażę moje skiny.
<laughs> Ja.
E, no, więc ja mam takie skinki. Oto takie. Spoko są. I, i jak widzicie, tutaj tutaj trzeba...
Dobra, więc, dobra, więc patrzcie. Mam na przykład to, to jest najładniejszy mój.
Co, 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 co to jest? Co, co to jest?
Według mnie to jest najładniejszy.
No.
A choć już mam takiego fajnego pięć siedem.
No.
No jeszcze jeden mam A W P ładna.
Nice. No i widzicie właśnie, to są moje skiny.
No i A W P taka sama, taka sama A W P jak jego. Taka sama, bo on też ma taką A W P.
Mhm.
On mi poradził ją kupić, więc mam ją. I niedługo może być startraczek. Czek, jak mówiłem, oj, mam takiego digla, bo sprzedałem i mam teraz tego.
No.
No i my się widzimy w kolejnym odcinku. Pa.
No, ja tak, ja też się będę żegnał już powoli. Ja dziękuję wam za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, żeby było więcej takich fajnych filmików. Piszcie do... Wejdźcie na mój pierwszy odcinek i piszcie, czemu ja nie mogę włączyć komentarzy.
I jak to zrobić?
Ja trochę, trochę no ja się, jak to zrobić, bo jak ja mam już powiedzieć, że już będzie filmik na kanale, to nie mam żadnego czegoś, że niby włącz komentarze. Więc ja się z wami żegnam. Pa.